Podciągnij wężyk wodny i zapnij klamrę bezpieczeństwa, aby połączyć go z składanym siedzeniem. Umieść dekoracyjny pierścień na uchwycie kierownicy. Następnie włóż uchwyt kierownicy w rurę wodną. Na końcu dokręć cztery śruby uchwytu kierownicy. Przestaw panel sterowania na dogodny kąt widzenia. Dokręć cztery śruby mocujące panel sterowania. Otwórz osłonę zabezpieczającą zamek. Włóż kluczyk do otworu klucza. Odblokuj zamek, a następnie podnieś uchwyt pedału, aby wyjąć baterię. Otwórz panel sterowania, sprawdź zasilanie. Sprawdź, czy wszystkie funkcje są sprawne. Przełączanie biegów. Przełącznik lampy. Manetka. Przedni uchwyt hamulca. Tylny uchwyt hamulca. Otwórz klamrę bezpieczeństwa i złóż rurę wodną. Na koniec zaczep klamrę na kierownicy. Z siedzenia z uchwytem na tylnym błotniku.